Jak nocą gwiazdy, jak za dnia niebo, w tym świecie każdy ma, czego trzeba. U nas poczujesz się jak u siebie, będzie ci lepiej, będzie ci lepiej.
Moja rola polega na tym, żeby przenieść młodzież ze świata współczesnego do przeszłości. Wspaniale jest być członkiem naszego przedstawienia. E, po prostu uwielbiam nasze spotkania. Sama frajda.
Marianna to jest mama, która ma dwójkę dzieci, Anię i Ewę, czyli moją mamę i panią Asię.
W tym przedstawieniu jestem dziennikarzem. Bardzo mi się podoba moja rola.
Tak się składa, że jestem autorem scenariusza Ale heca, historia niebywała o tym, jak ta szkoła powstała. Scenariusz został napisany z myślą o sześćdziesięcioleciu naszej szkoły i tam też to, to przedstawienie po raz pierwszy zostało wystawione. Natomiast w trakcie wpadliśmy razem jako grupa teatralna na pomysł, żeby puścić to dalej w świat i chcieliśmy zrobić przy tym coś dobrego, więc nasze przedstawienie ma charakter obecnie akcji charytatywnej, która została zorganizowana na rzecz Julii Aleksandrowicz, która jest podopieczną Fundacji Serca dla Maluszka.
Kto bierze udział w, w tym spektaklu?
Nauczyciele, pracownicy S P dwa, rodzice i dzieci z naszej szkoły. Spektakl opowiada o tym, jak były początki powstania tej szkoły. Oczywiście jest to moja wizja i zupełnie fantastyczna historia, ale pewien rys historyczny został zachowany.
Nasza córka Julia ma sześć lat i choruje na postępującą chorobę ataksja teleangiektazja. Jest to choroba, która zabiera córce, będzie po kolei zabierać wszystkie umiejętności i doprowadzi ją do tego, że będzie jeździć na wózku inwalidzkim. Mówi się, że dzieci z tą chorobą mniej więcej w wieku około dziesięciu lat już przestają samodzielnie chodzić. W tym momencie jedynym ratunkiem dla Julii jest intensywna rehabilitacja. Córka ma rehabilitację w Kostrzynie, w okolicznych miejscowościach. Oprócz tego wyjeżdżamy na turnusy rehabilitacyjne do Warszawy i tak naprawdę te turnusy to jest ogromny koszt, to one generują tak naprawdę największe koszty.
Gdyby ktoś chciał z widzów pomóc, w jaki sposób może to zrobić?
Julcia ma założone konto w Fundacji Serce dla Maluszka. Można tam wpłacić darowiznę. Można także wysłać es em es-a charytatywnego i pieniądze też zostaną zaksięgowane na koncie Julii. Można także wziąć udział w akcji Funny Money, robiąc zakupy. Zawsze jakiś procent trafi na konto Julii.
Tylko chcieć odrzucić wszelkie złe, uwierzyć w piękność. Wystarczy tylko chcieć powitać nowy dzień. Nieważne to, co było, ty możesz wszystko, możesz wszystko. Gdy bardzo tego chcesz dziś, zmienisz Przyszłość zmienisz wszystko, bo bardzo tego chcesz.